Cześć. Witam Was na moim kanale. Tym razem nie nad oczkiem wodnym, słuchajcie. Chodzę sobie po lesie i zbieram kleszcze. <laughs> Oczywiście żartuję. Ale kleszcze zbieram. Nie będę ukrywał, że nie. Słuchajcie, wziąłem sobie piwko na drogę. Mam już tutaj... No dopiero zacząłem zbierać. Zdjąłem z siebie cztery sztuki, jednego z pieska, a wcześniej z Fiony zdjąłem, słuchajcie, też trzy kleszcze, ale nie przyszedłem tutaj, o, sarna chyba nawaliła. Słuchajcie, no, nudząc się w domu po śniadaniu wielkanocnym, wyszedłem sobie z psem na spacer. Kurczę, no chciałbym znaleźć sobie, słuchajcie, jakiś zrzut jelenia bądź łosia. Oglądam, słuchajcie, fajny kanał, który pozdrawiam. Boguś, pozdrowionka z Bolimowskiego Parku Krajobrazowego. Próbuję się pobawić w to, co ty. Polecam wszystkim kanał. Kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. Chłopak robi świetną robotę. No jest normalnie mega, mega. Lubię go oglądać, słuchać przede wszystkim. Także serdecznie Cię, Boguś, pozdrawiam z mojego rewiru. Tutaj jesteśmy przy głównej trasie, tam nie będę, słuchajcie, przechodził już przez drogę. Ale tutaj jestem na takim rewirku łosiowym. Widziałem tutaj łosie. Tu niedaleko mają tutaj wodopój. Ale zmierzam teraz, słuchajcie, w taką, w taką miejscówkę, gdzie naprawdę zbierając grzyby w zeszłym roku było mnóstwo odchodów łosich. No i widziałem tam, widywałem tam łosie. Idę tam, sprawdzę. Ogólnie to kręcę się, słuchajcie, z godzinę po lesie. Nic nie znalazłem. Fajnie chociaż się pokręcić, słuchajcie, po lesie. Pooddychać świeżym powietrzem. Tylko trzeba uważać na kleszcze.
Jest ich w bród. No dobra, idę sobie dalej, słuchajcie. Wyłączę na chwilę kamerę. Nagrywam z telefonu dzisiaj. Nie wychodziłem z myślą, żeby nawet coś nagrywać, słuchajcie, ale nie nagram. Generalnie, słuchajcie, jest bardzo czysto w lesie. Nie widzę w ogóle, żeby jakieś śmiecie były, co mnie bardzo cieszy. Pozdrawiam również, o właśnie, kanał Prosto z Grudziądza. Tam miła para, fajnie też sobie nagrywa różne filmy, udostępnia. Sprzątają las, fajne akcje robią. Też polecam ten kanał Prosto z Grudziądza. No dobra, słuchajcie, na chwilkę się wyłączę tam, żeby mnie, to tam jest to jeziorko, tam nie wiem, przez te drzewa widać, takie tam jest pałek tych wodnych mnóstwo. Może podejdę tam kawałek, ale interesuje mnie najbardziej, żeby w tamtą stronę, słuchajcie, iść tam, przejść tutaj taką dróżkę i iść w takie miejsce, gdzie powiedzmy taką porą letnią łosie mają co jeść. Tam jest różnych drzew takich, słuchajcie, owocowych. Opuszczone takie miejsce, nie wiem, czy to prywatne było kiedyś, czy nie, ale dokończę od tamtego miejsca. Serdecznie pozdrawiam. Tutaj za tymi pałkami, co rosną, słuchajcie, jest taki fajny zbiorniczek, gdzieś tam wam pokazywałem na filmie. Kiedyś nawet tutaj próbowałem wędkować. Tutaj na pewno zwierzyna przychodzi, słuchajcie, do wodopoju. To jest więcej niż pewne. O, Fiona tam lata. Fiona to tak lubi wodę, słuchajcie. Dobrze, że jest nauczona, że do oczka mi nie wchodzi. Bo bym miał problem z nią. O, uwielbiają te psy, słuchajcie. Wodę. Fionka! Dawaj, zawijamy się, chodź. O, i to Fioneczka, słucha się. Dobra, ale idę na ten rewirek. Tam co wam mówiłem, zobaczcie. O, tu jest ciekawa sprawa. Zobaczcie, jak bóbr opędzlował. Ładnie sobie, nie wiem, to jest chyba, to drzewo to jest chyba jesion, słuchajcie. Albo grab. Wydaje mi się, że jesion. Wcześniej na takim samym drzewie, słuchajcie, widziałem tak samo obgryzienie. Po drugiej stronie, jak tam sobie byłem. No.
Tutaj generalnie, słuchajcie, to jest rezerwat przyrody chyba. To jest Bolimowski Park Krajobrazowy, także to wszystko jest pod ochroną, słuchajcie, na sto procent. Ale dobra, idę dalej. A tutaj co jest? Nie wiem, ktoś sprzątał, może las? Co to tutaj leży? Pozbędę się tutaj butelki, jeśli to są, słuchajcie, jakieś śmieci. Co to tu jest? Śmieci ktoś się pozbył, słuchajcie. Ludzie to świnie są normalnie niesamowite. Już się nie chcę odwiązywać tego. Ciekaw jestem, co tu jest. Jakieś folie, nie folie. No tu jakieś napisy. Po niemiecku coś. Austria. Co to? Świnie, słuchajcie, jeśli to... Myślę, że to normalnie ktoś zwalił te śmieci tutaj. Po prostu i tyle, no. Tu jakiś worek też leży. Fiona, chodź! Lasy państwowe? Nie. Czysty ten, coś. Coś tutaj jest, jakiś pojemnik. Słuchajcie, no. Lasy państwowe, zobaczcie. Dbamy o środowisko. Ktoś widać, że zbierał. Pozbędę się i tutaj ja tej butelki. Ktoś to pewnie zabierze. Słuchajcie, przykryję jakoś tak, żeby tu nic nie wygrzebało. Ale tam ewidentnie ktoś się pozbył czegoś. Chyba że leśniczy używał czegoś i tak zostawione są te śmieci. Słuchajcie i, i tak. Także worek leży, lasy państwowe. Myślę, że ktoś to przyjedzie, zabierze. Pozbyłem się tej, słuchajcie, butelki z tymi kleszczami tam. Nie będę tego nosił. Idę sobie tutaj spacerkiem dalej. Idę zobaczę, słuchajcie, tak jak wspominałem już, na rewirek taki. O, o. Coś pobiegło sobie. Fionka, chodź, nie strasz zwierzątek, chodź. Chodź. Pobiegła sobie sarenka, słuchajcie. Nie wolno straszyć, chodź Fionka, chodź. O, tutaj może przejdę kawałkiem sobie, w to wejdę. No dobra, wyłączę kamerę na chwilę. Co to jest, słuchajcie? Takie coś napotkałem. O co tu chodzi?
Co to jest, słuchajcie? Ty, no słuchajcie, no nie, niewiarygodne. No. Co, co to jest? Bezdomny tu jakiś mieszkał? Plandeka taka widać, że w miarę nowa jakaś. Co to jest? W pierwszej chwili to sobie myślałem, słuchajcie, że te bardachę zrobiły pracownicy w, las, w lasu. O, dziwna sprawa. Chodziłem tu sobie, słuchajcie, na grzyby i nie, nie widziałem nigdy tego. A zwłaszcza w tamtym roku. Świeży temat. Boguś, może ty wiesz, co to jest? Szałas ewidentnie jakiś. Ktoś może tu koczował. Dobrze, idźmy dalej. Fiona! Mówię, coraz bliżej jestem tej miejscówki, gdzie te łosie tam mogą często urzędować. Tu też taki wodopój zaraz będzie. Niedaleko. No ale dobra, dojdę tam gdzieś bliżej, to, to będę nagrywał. Słuchajcie, Fiona zaczęła być niespokojna przed chwilą. Tak jakby w tym zagajniku coś sobie poszło. Czyżby łosina jakaś? Fionka, co to było? Co to było, Fionka? Szukaj. Tu taki dębaczek, zobaczcie, ładny. Piękne drzewko. Fajnie porośnięte jakimś pluszem.
To ewidentnie coś Fionka słyszała. Wejdę w ten zagajnik. O. Kurczę, no fajnie by było znaleźć jakiś kawałek, jakiejś rosochy łosia. A wierzcie mi, że widywałem tu łosi naprawdę kilka. No i jesteśmy, słuchajcie, na takim rewirku, gdzie myślę, że łosie przychodzą, bo je tu widywałem. Tutaj są jakieś o drzewa takie owocowe. Nie pamiętam, co to się dokładnie, jak te drzewa się nazywają, bo trochę tam jak się chodziło za grzybami jesienią, słuchajcie, to, to widać te. O, zobaczcie tutaj. O. Jastrząb chyba zrobił robotę. Albo jakiś lis. No to takie pióra jakby kurze. No, taki rewirek. Słuchajcie. O, tam jakieś koty, kurde, pobiegły. Chyba ich Fiona tam wykuka. Jakie koty, no. No taki tutaj, słuchajcie, rewirek jest. No naprawdę tutaj chodziłem za grzybami. Tam jest taki fajny lasek na prawdziwki i grzybki i te i koźlarki. Nie będę tam wchodził, tam jak te brzuski widać tam u góry. Fajna miejscówka. Nie powiem, gdzie to jest dokładnie. <laughs> Ale powiem tyle, że nie jesteśmy już w Krajobrazowym Parku Bolimowskim. No, fajny rewirek jest. Słuchajcie. Tutaj to gruszka jakaś dzika jest chyba. Albo nie dzika, tylko to jest ta nazwa, taka ta mała gruszeczka. Już nie pamiętam, babcia moja miała taką. Ulęgałka? O, ulęgałka chyba.
Fajny tutaj jest, słuchajcie, rewirek na koźlarki tutaj pod tymi, pod tymi brzozami. Fajne koźlareczki zbierałem. Tam w tym roku była zima, to jest i woda. Tu taki dołek jest, słuchajcie. Zaraz wam pokażę. Tu zobaczcie, jakie dębisko rośnie. Chyba dąb, dąb, no. Konkret. Idziemy tutaj, zobaczymy do tego bajorka. Tu zobaczcie, jaki leży też piękny kawał drzewa. Historia, normalnie historia. Słuchajcie, tutaj jest o taki zbiorniczek. Ale jak wodą nasze, słuchajcie. Fiona już pływa. O, ale fajnie, słuchajcie. Od razu inaczej. Zima jest, jest śnieg. Później dzięki właśnie takiej zimie przez dłuższy czas dzikie zwierzątka będą miały co jeść, słuchajcie, no. Znaczy, przepraszam, co pić. Super. Super sprawa. No dobra, idę dalej. Przestaję nagrywać. Idziemy sobie dalej z Fioną. Fionka sobie tutaj o przepłukała sierść. I tak ją kąpiel czeka na podwórku, jak zejdziemy. Dawaj, Fionusia, idziemy. Fionka, dawaj. Dawaj, dawaj, niunia. Dobrze, Lucyny z nami nie ma. Lucyna by tu nie dała rady. Lucynka została na podwórku. Rybek pilnuje. No dobra, tymczasem. No i jesteśmy, słuchajcie, na takim rewirku, gdzie myślę, że łosie przychodzą, bo je tu widywałem.
Tutaj są jakieś o drzewa takie owocowe. Nie pamiętam, co to się dokładnie, jak te drzewa się nazywają, bo trochę tam jak się chodziło za grzybami jesienią, słuchajcie, to, to widać te. O, zobaczcie tutaj. O. Jastrząb chyba zrobił robotę. Albo jakiś lis. No to takie pióra jakby kurze. No, taki rewirek. Słuchajcie. O, tam jakieś koty, kurde, pobiegły. Chyba ich Fiona tam wykuka. Takie koty, no. No taki tutaj, słuchajcie, rewirek jest. No naprawdę tutaj chodziłem za grzybami. Tam jest taki fajny lasek na prawdziwki i grzybki i te i koźlarki. Nie będę tam wchodził, tam jak te brzuski widać tam u góry. Fajna miejscówka. Nie powiem, gdzie to jest dokładnie. <laughs> Ale powiem tyle, że nie jesteśmy już w Krajobrazowym Parku Bolimowskim. Fajny rewirek jest. Słuchajcie. Tutaj to gruszka jakaś dzika jest chyba. Albo nie dzika, tylko to jest ta nazwa, taka ta mała gruszeczka. Już nie pamiętam, babcia moja miała taką. Ulęgałka? O, ulęgałka chyba. Fajny tutaj jest, słuchajcie, rewirek na koźlarki tutaj pod tymi, pod tymi brzozami. Fajne koźlareczki zbierałem. Tam w tym roku była zima, to jest i woda. Tu taki dołek jest, słuchajcie. Zaraz wam pokażę.
Tu zobaczcie, jakie dębisko rośnie. Chyba dąb, dąb, no. Konkret. Idziemy tutaj, zobaczymy do tego bajorka. Tu zobaczcie, jaki leży też piękny kawał drzewa. Historia, normalnie historia. Słuchajcie, tutaj jest o taki zbiorniczek. Ale jak wodą nasze, słuchajcie. Fiona już pływa. O, ale fajnie, słuchajcie. Od razu inaczej. Zima jest, jest śnieg. Później dzięki właśnie takiej zimie przez dłuższy czas dzikie zwierzątka będą miały co jeść, słuchajcie, no. Znaczy, przepraszam, co pić. Super. Super sprawa. No dobra, idę dalej. Przestaję nagrywać. Idziemy sobie dalej z Fioną. Fionka sobie tutaj o przepłukała sierść. I tak ją kąpiel czeka na podwórku, jak zejdziemy. Dawaj, Fionusia, idziemy. Fionka, dawaj. Dawaj, dawaj, niunia. Dobrze, Lucyny z nami nie ma. Lucyna by tu nie dała rady. Lucynka została na podwórku. Rybek pilnuje. No dobra, tymczasem.